Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku, w filmie na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj będzie to dwanaście śmiesznych pytań z serii Co wolisz? Już dawno nie było u mnie na kanale tej serii. W sumie co wolisz i tak dalej, i tak dalej. To, e, oczywiście mam na myśli e, serię z stronki Same Quizy. E, I też ostatnio dostałem link do tego właśnie i jak zobaczyłem te dwanaście śmiesznych pytań, no i po, znaczy ich nie, tam nie spoglądałem, jakie one są w tym sensie, tylko zobaczyłem ten główny tytuł cały i ja akurat te pierwsze pytanie jeszcze zdążyłem to przeczytać, no ale to tam w sumie nic. E, także pomyślałem sobie, no czemu nie nagrać tego, a też dostałem takie pytanie od mojego kumpla, czy bym coś takiego nie nagrał. Także słuchajcie, no zaczynamy. No i myślę, że co jakiś czas taka seria z tej serii będzie, czy taki, taki odcinek z tej serii będzie w ten sposób. Dobra, zaczynamy. Co byś wolał? Pomalować swój samochód w różne wzory farbą, której nie da się zmyć, być na zawsze najśmieszniejszym klaunem na świe- świata. Klaunem bym nie chciał być. Także szkoda auta trochę, no ale lepsze to niż zostać na zawsze klaunem. Co byś wolał? Eee, do końca życia jeść jedzenie, które, które normalnie jest wytrawne w słodkiej wersji. Do końca życia jeść tylko ciastka upodobnione do innego jedzenia. Raczej normalnie, normalnie wytrawne. Zdecydowanie. I też ja tak, tak jak co do samochodu, tak samo. I tutaj większość woli jeść te wytrawne. Eee, co byś wolał? Iść do lekarza ze sztucznymi ranami i powiedzieć lekarzowi, że ma ci je opatrzyć? Stanąć na środku klasy i zacząć rzucać się po podłodze. No w sumie jedno takie wyzwanie, jak i drugie wyzwanie, o ile mogę tak to powiedzieć, no da się zrobić tak naprawdę, no ale co ja tutaj, co ja bym tutaj przyjął? Przyjąłbym, przyjąłbym tutaj to. Iść do lekarza i tak większość osób też by zrobiła. Takie niezłe wyzwanie. Iść do lekarza i wiadomo, ciekawe, co by było z tego. Co byś wolał? Smarkać borówkami, wymiotować ryżem. Wymiotować nie chcę, ani mi się śni. Niech będzie to. Prawie, prawie na równo. Prawie na równo jest, także nieźle. Co byś wolał? Spać w wannie pełnej róż? Czy może zamiast dzieci rodzić desery, niezależnie od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną? Eee, spać w wannie pełnej róż, no nie wyobrażam sobie tego. W sumie zamiast dzieci rodzić desery, niezależnie od tego. A ciekawy jestem tego. No, no, nie, nie chciałbym spać w wannie pełnej róż. No nie, nie widzę siebie w tym. Nie, nie chciałbym.
Mm. Serio? Serio? Ze trzy czwarte ludzi wolałoby spać w wannie pełnej róż? No jak to woli. No, trochę się zdziwiłem wam, przyznam wam szczerze. Nie spodziewałem się czegoś takiego. I ogólnie tych pytań chyba jest dwanaście, także ten odcinek jakiś nie będzie mega długi chyba. Co byś wolał? Być latającym słoniem, czy może wystąpić w serialu Netflixa i zniszczyć swoją rolę, po czym stać e, się pośmiewiskiem całego świata? O nie, nie, nie. Wolę już latającego słonia. Mega śmieszne. Mega śmieszne. Być latającym słoniem. No, raczej nie chciałbym zniszczyć. No, widocznie dziewiętnaście procent ludzi wolałoby jednak zostać pośmiewiskiem całego świata poprzez zniszczenie swojej roli. Ale ja bym nie chciał. Nigdy w życiu. Co byś wolał, napisać i wydać książkę całą w, z błędami ortograficznymi, czy może przez całe życie chodzić w tych samych butach? No, dobre pytanie. Dobre pytanie, ale wydać książkę co... Aha, bo tu... I, ale jedną. Czy jedną? Nie, przez całe życie chodzić w jednych butach nie. Lepiej może zrobić te błędy ortograficzne. No, jak widzicie, pół na pół praktycznie. Także... Ale nie, przez całe życie chodzić w jednych tych samych butach. Widzicie siebie w tym? Ja nie. Co byś wolał? Pomalować usta błyszczykiem, który okazał się być klejem do drewna? Czy może <laughs> zasikać się w Paryżu, gdy wszyscy na ciebie patrzą? Nie chciałbym. Nie chciałbym tego nigdy w życiu przeżyć. Nie wyobrażam sobie nawet. Co byś wolał? Utopić się w małej misce mleka? Czy przez przypadek przefarbować włosy na fioletowo zamiast na brązowo? Lepsze już to niż utopić się. trzy procent ludzi wolało, dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć ludzi wolałoby się jednak utopić w mleku. Jak tak są, proszę bardzo. Co byś wolał? Wylać na włosy różnokolorowe lakiery do paznokci, czy może mieć zaklejoną buzię motylem? Nie. Nie wyobrażam sobie, żebym miał na buzi motyla. Nie. Nie, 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 nigdy w życiu. Nigdy w życiu. Co byś wolał? Chyba zbliżamy się już do końca, mi się tak wydaje. Co byś wolał? E, mieć powkładane do nosa i uszu frytki, czy zjeść grzyby, po których będziesz się cały czas śmiać? Mm, mam rozumieć, że to nie jest na stałe, nic. Ale nie, no w sumie Dobra, lepiej się pośmiać trochę. Wiadomo, siedemdziesiąt osiem procent. Zdecydowana większość. O, widzę tutaj już, że to jest ostatnie pytanie, co, więc zobaczymy, co tutaj będzie. Co byś wolał? Mieszkać na wyspie znajdującej się na talerzu zrobionej z owoców? Ciekawe. Czy może mieć w wannie gekona pływającego na kole ratunkowym w kształcie flaminga przystosowanym do napoi? Przepraszam, co? Mieć w wannie gekona pływającego na kole ratunkowym. A nie, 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 nie chciałbym. Jednak tam. Co? W kształcie flaminga. Jak ludzie chcą mieć gekona, to okej. To już się, to się tak samo zdziwiłem jak we wcześniejszym pytaniu. Eee, I o co tu chodziło? O te róże, tak. O te róże chodziło. Także tutaj te dwa e, pytania, znaczy odpowiedzi ludzi na te pytania mnie zaskoczyły po prostu. Także słuchajcie, to by było na tyle. Widzę, że siedem i pół minuty prawie odcinka już minęło. Także jeżeli chcecie zobaczyć takie różne materiały z tej stronki, z samej quizy kropka p l, e, takie różne quizy, różne, różne, różnorodne, to i nawet z kimś, a mam do tego ludzi, z którymi mógłbym nagrać taki odcinek, tak jak z C S A, e, to oczywiście zostawiacie dużo łapek w górę, wtedy będę wiedział, że coś takiego też chcecie. Zostawiacie komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i widzimy się w następnym odcinku. Siema.